W końcu jestem sam w domu, pora obejrzeć te zakazane filmy, co mi niby dorośli zabroniili zawsze. Więc je dzisiaj obejrzymy. Ciekawe, co może być w nich strasznego.
Вау! Вау! Браво! Браво, босс! Браво! Ты лучший!
Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się. Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą. Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział ktoś przykryje się falami, jak da Bóg, ocalimy.
Are you winning?
Mama, tata, mogę z wami dzisiaj spać?
A w sobotę będzie bomba.